Dobry wieczór. Witam serdecznie wszystkich widzów Niezależnej Telewizji Janusza Zagórskiego i chciałam serdecznie podziękować gospodarzom za umożliwienie nam przybycia do waszego studio. Dzisiaj goszczę razem z sobą młodzież ze Szkoły Podstawowej nr 1 w Sobótce oraz numer 2. I chciałam na łamach tutaj telewizji podziękować serdecznie pani Galinie, pani Izie i pani Eli za takich wspaniałych wychowanków, których mam dzisiaj tutaj po swojej prawicy i lewicy. Bardzo proszę, przedstawcie się po kolei.
Zuzia. Patrycja.
Kasia.
Julia. Wiktor.
Super, bardzo dziękuję. A ja nazywam się Marzena Tomaszczak i dzisiaj spotkaliśmy się w studio Niezależnej Telewizji, aby przybliżyć Wam moją pierwszą bajkę Kryształowy Skarb, Ślężański Kryształ. Poproszę teraz naszą młodzież, aby po kolei odczytała nam naszą bajkę, a Was bardzo proszę o posłuchanie i oczywiście komentarze, na które będziemy czekać. Zaczniemy od Wiktora.
Dawno, dawno temu, za górami, za lasami, dalekimi i bliskimi, był wspaniały świat, pełen niezwykłości. Rosły tam wielkie drzewa, a wierzchołki gór sięgały samego nieba. Powietrze tam było czyste i pachnące. Każdy przybysz, wchodząc na wierzchołek góry, odczuwał dziwny i przyjemny stan, pełen pokoju i miłości. Jak myślicie, kochani, co to za góra była tak przychylna i miła dla każdego? Tak, tak, już wiecie, macie rację. To Ślęża, wielka jak Olimp. Ślęża zrodzona z wulkanu, wielka w swej mocy, kryła w sobie wiele tajemnic i niesamowitości. Magiczna ta góra przyciągała wszystkich, kiedy świeciło słońce, liście drzew błyszczały złotem i srebrem. Kiedy padał deszcz, wszystkie kolory tęczy mieniły się z oddali, a kiedy wiał wiatr, korony drzew chyliły się swobodnie ku ziemi, śpiewając szumem liści, rozchodzącym się aż po horyzont. Pewnego razu przyszedł taki czas, że większość ludzi zapragnęła poznać tajemnicę tej właśnie góry. Poszukiwacze skarbów przybywali z młoteczkami, radarami, lunetami i różnymi dziwnymi urządzeniami, stukali, pukali, wiercili, szukali i nic nie mogli znaleźć. Badania trwały całe lata, aż nastał czas, kiedy młoteczki przestały odgrywać znaczącą rolę, A jedynym drogowskazem i narzędziem okazało się serce. Ludzkie serce, dobre serce, które mogło otwierać bez żadnego klucza wszystkie drzwi.
Jak w zaczarowanym świecie pojawiła się piękna postać, czysta jak rosa poranna. Wyłoniła się z mgły okrywającej polanę, z zielonego miejsca otaczającego bukami i brzozami. Pomiędzy drzewami na kształt okręgu wyrastały z ziemi wielkie kamienie. To miejsce mocy świeciło swym blaskiem, tworzyło bajeczną krainę. Z niej to przy udziale natury zrodził się nasz kwiat o imieniu Aniele. Miała długie, jasne włosy, uśmiech, który rozweselał wszystkie serca i wszechogarniający dobroć. I wiecie, moi kochani, co się wtedy wydarzyło? Wszystkie wejścia do wnętrza prastarej góry Ślęży zostały otwarte dla tej skromnej, pięknej kobiecej postaci. Góra otworzyła swoje podziemia i cudowna postać kwiatu, Aniele, wypłynęła do środka i co tam zobaczyła? Dużą, przeszkloną komnatę, a pośrodku niej wielki kryształ, swym kształtem przypominający pogrubioną pośrodku beczkę. Kwiat objął cudownie lśniący kryształ i przytulił swoje ciało do niego i stał się cud. Z pleców pięknej kwiatodziewczyny wyrosły skrzydła. Jedno po drugim wyrastały długie, lśniące pióra, które ułożyły się w piękne wachlarze. Dostałam skrzydła, zdziwiła się kwiatowa dziewczyna. To znaczy, że mam się wzbić w górę, pomyślała i poleciała. Z wielką siłą i wiarą ruszyła w przestworza, czując, że rozpoczęła nową drogę w swoim życiu. Wzbiła się w górę coraz wyżej i wyżej, aż doleciała do samego nieba.
Popatrzyła w dół na ziemię i zdziwiła się, kiedy jej skrzydła powiększyły się tak bardzo, że objęła nimi całą kulę ziemską. Przytuliła ją czule do swojego serca, a wtedy kryształki energii popłynęły w każdą stronę ziemi. Kiedy już wszystkie kraje sprawiedliwie zostały obdarzone energią miłości, wypuściła ziemię ze swoich skrzydeł. Postanowiła przelecieć blisko, tuż nad jej powierzchnią, aby zobaczyć miejsca, które jeszcze się nie oczyściły, nie rozjaśniły. Cóż to za czarna plama na zachodzie Europy, jak smoła wije się od morza do morza. Czy dam radę rozpędzić tę czerń? Pomyślała kwiatowa dziewczyna.
I stało się. Zaczęła machać skrzydłami tak mocno, że wzdłuż granic wielu państw pojawiła się cieniutka wstążeczka, przez którą było widać przebijającą zieleń trawy. Jeszcze mocniej i mocniej pracowały skrzydła, aż zobaczyła, że wstęga osiągnęła szerokość rzeki. Dłużej już nie miała siły machać. Zaraz pojawiła się nowa myśl. Teraz tę czerń zroluję jak papier. Zaczęła je wszystkie rolować w dwie strony, na południe i na północ, jak snopki słomy w czasie żniw. Tak długo pracowała, aż rulony czerni powpadały do mórz i oceanów. Spod trawy zaczęły wybijać kwiaty. Stokrotki świeciły bielą, mlecze uśmiechały się swoją żółcią. Nasza Aniele wiedziała już, że wykonała piękną pracę dla dobra ziemi.
Jest oczyszczona, pomyślała. Mogę wracać do kryształu na Ślęży i podziękować mu za dar uzdrawiania ziemi, za siłę i moc. Tak też zrobiła. Wleciała do ślężańskiej kryształowej komnaty, pokłoniła się przed kryształem, który miłośnie zaskwierczał i rozrzucił dookoła miliony zaczarowanych srebrzystych smug energii. Dziękuję, krysztale, że dałeś mi siłę i moc, jakiej nigdy wcześniej nie czułam. Dziękuję, krysztale, że mogłam dla dobra planety wykonać pracę oczyszczania. Dziękuję, krysztale, że wpuściłeś mnie do swojej komnaty.
Wtedy kryształ odpowiedział: Każdy, kto ma czyste serce i nie ma złych intencji, może wejść do mojej komnaty po to, aby stać się lepszym, szczęśliwym, kochającym i kochanym. Jestem tu od milionów lat i czekam na was, drogie dzieci. Wystarczy, że o mnie pomyślicie, a promień światła popłynie do waszego serca i już nigdy nie będziecie smutne i samotne.
Bardzo Wam dziękuję. Pięknie przeczytałyście. Powiedzcie, podobała Wam się ta bajka?
Tak?
Tak.
Bardzo.
Czy czujecie, że w tej bajce jest dużo takiej myśli i energii pozytywnej i takiej siły?
Tak.
I Wy, widzowie kochani, wspólnie z nami zastanowicie się, bardzo proszę, nad tym, ponieważ różnego rodzaju legendy, przypiski mówią, że w tej naszej magicznej, prastarej górze Ślęży jest kryształ. Jedni o tym mówią, inni w to wierzą. A ja poszukiwałam tych informacji w różnych, różnych gazetach, w różnych książkach, w różnych periodykach i nigdzie znaleźć tego nie mogłam. Ale jednak wieść nasza ślężańska mówi, że coś w tej górze Ślęży magicznego jest. Kochani, przenieście się razem z nami do świata wyobraźni, legend, marzeń i fantazji. A ja poproszę Was, dzieci, młodzieży, żebyście przez chwilę zamknęli oczy. Proszę, zamknijcie. Policzcie do 5.
Raz, 2, 3, 4, 5.
Otwórzcie oczy.
Wow!
Jak myślicie, co to może być?
Kryształ.
Kryształ?
Kryształ, jak z bajki.
Jak z bajki. Ten kryształ w mojej bajce, w mojej wyobraźni, w mojej fantazji był jak beczka, był wielki. Ale postanowiłam wam przynieść dzisiaj grudę soli. Kiedy wiecie, że przed wami leży taka duża kryształowa gruda soli, co czujecie?
Sól na języku.
Tak, słona.
Czujecie? Czujecie słoność? Zobaczcie, jak działa nasza wyobraźnia. Wiemy, że to jest sól i zaczynamy czuć sól na języku. A jeśli teraz uruchomimy naszą fantazję i wyobrazimy sobie, że w tej naszej prastarej górze Ślęży mamy taki wielki, wielki kryształ o takiej sile i mocy, który może realizować swoje marzenia, to ja bardzo, bardzo bym chciała dzisiaj poznać wasze najskrytsze marzenia. Zuziu.
Moim marzeniem jest, jak dorosnę, pójść do szkoły muzycznej.
A czy grasz na jakimś instrumencie?
Nie, nie gram, ale lubię śpiewać.
Wspaniale. Patrycja.
Moim marzeniem jest, że jak będę dorosła, chciałabym wyjechać do Etiopii i pomóc dzieciom tam takim biednym, wychudzonym i jednego dzieciaczka chciałabym zaadoptować.
Słuchajcie, mamy tutaj wspaniałą filantropkę. Brawo, Patrycja. Fantastycznie.
Dziękuję.
Kasiu?
Moim marzeniem, kiedy urosnę, no, <laughs>
Już jesteś duża. <laughs>
chcę ukończyć szkołę, studia i wyjechać za granicę i pokazać innym osobom, no ludziom na świecie, jakie mam zdolności.
A możesz powiedzieć skromnie, czy ja mam to powiedzieć, jakie masz zdolności?
No, plastyczne mam.
Słuchajcie, kochani, za jakiś czas spotkamy się może już za tydzień i będziemy przerabiać następną moją drugą bajkę. Ta okładka drugiej mojej bajki jest wykonana właśnie przez Kasię. Prawie jedna cała bajka jest, wszystkie rysunki są przez nią wykonane. Kasia ma przepiękne serducho, przepięknie maluje, jest bardzo wrażliwa i ja wierzę, że przed nią jest wielka, wielka kariera. Zwracam się teraz tak do wszystkich moich widzów młodszych, tak powiedzmy do 16 roku życia, no chyba że bardzo są utalentowani i mają już więcej niż 16 lat. Jeśli nasza dzisiejsza bajka wpłynie na Was w jakiś sposób, proszę narysujcie, namalujcie, przyślijcie, zaemailujcie. Przyjedźcie do Sobótki, zapraszam Was, żebyśmy poznali Wasze talenty i dary, bo może się okaże, że w następnych bajkach będą Wasze prace. Bardzo proszę, Julia, Twoje marzenia.
Moim marzeniem jest, jak dorosnę, chcę mieć akitę japońską.
Co to takiego?
Akita japońska to jest rasa psa.
Jak on wygląda? Opisz.
Jest dosyć mały, ma taki ogon zakręcony dosyć.
Jak świnka?
Tak.
Ale ma dużo sierści na sobie? Czy to są włosy? Czy on jest taki jak świnka właśnie, prawie bez włosów?
Ma dużo włosów. Jest bardzo ładnym pieskiem i bardzo bym chciała go mieć.
Julia, a to jest takie marzenie, posiadanie czegoś. Posiadanie czegoś. A teraz tak dla samej siebie. Dla samej siebie, jeśli chodzi o twoje talenty, twoje, bo wiem, że jesteś bardzo dobrą uczennicą z języka polskiego. Ostatnio 2 szóstki dostałaś, doszło do mnie, więc masz dar polonistyczny. Czy jesteś już ukierunkowana, co w życiu chciałabyś robić?
Za bardzo nie. Planowałam, a kiedyś, jak byłam mała, chciałam zostać piosenkarką. Ale teraz, jak już jestem większa, to chciałabym zostać adwokatem.
Brawo. Trzymam kciuki, żeby ci się udało. Wiktorze, bardzo proszę, twoje najskrytsze marzenia.
Jak dorosnę, to chciałbym zostać najlepszym koszykarzem i też sportowcem.
A czy ty trenujesz kosza?
Tak.
Już długo?
Z 2 lata.
Super, to trzymamy kciuki, żeby ci się udało. Drodzy widzowie, marzymy, mówimy o krysztale. Zadajmy sobie takie pytanie. Powiedzcie mi, kochani, co, bo to jest dla mnie bardzo ważne. Przeczytaliście tą moją bajkę, ślicznie to zrobiliście. Co najbardziej wam się w tej bajce spodobało? Nie musicie mówić po kolei. Każdy, kto ma ochotę odpowiedzieć, proszę.
To, że jest tam ta aniele, ta istota, która może pomóc w jakiś sposób światu i że może oczyścić ten świat.
I że jest też mowa o krysztale, że uzdrawia ziemię i że dodaje siły innym ludziom.
Mi się bardzo podobało to, że nie każdy mógł wejść do tego kryształu, do tej komnaty, tylko mogła wejść osoba, która miała czyste serce.
Do tej komnaty, tak? A co to znaczy czyste serce?
To jest osoba, która jest bardzo dobra, nigdy nikogo nie krzywdzi, jest pomocna.
A jak myślicie, ktoś, kto na przykład no nie do końca jest taki dobry, popełnia dużo błędów, robi krzywdę, czy taka osoba ma szansę na to, żeby stać się dobrą osobą i się zmienić?
Oczywiście.
Patrycja, powiedz.
No ja myślę, że tak, tylko musi chcieć. Musi chcieć i jakaś tam osoba czy rzecz musi nią tak jakby poruszyć, żeby ona też, żeby miała jakiś dobry przykład.
Mhm. Do nas, do Sobótki przyjeżdża co weekend, każdego roku bardzo, bardzo dużo różnego rodzaju turystów, tak? Ale poszukiwaczy, bo też przychodzą z młoteczkami, szukają jakichś pozostałości starych, powojennych. Przychodzą tutaj na nasze szlaki w celach relaksacyjnych, ponieważ mamy przepiękne lasy bukowe.
A gdybyśmy właśnie uruchomili tą swoją fantazję, wiedząc o tym, że o tym krysztale gdzieś się mówi. I mówi się, że ta nasza góra jest taka magiczna, że manuje taką energią. Spotykam ludzi, którzy mówią, przyjechaliśmy tutaj, bo tutaj się dobrze czujemy, tutaj przestaje nas boleć głowa. I gdybyśmy sobie wyobrazili, że ten kryształ mamy w tej Ślęży, to moglibyśmy zrobić z naszej góry takie fajne mini sanatorium? Co, jak sądzicie? Jakby to wyglądało, jakby tak na różnych kamieniach przyjeżdżali ludzie, siedzieli sobie i co robili? Relaksowali się, tak? Poszukiwali zdrowia. Jak to wyobrażacie sobie? Powiedzcie.
No ja nie wiem, czy to jest potrzebne, bo skoro rzeczywiście ludzie wierzą, że tam jest ten kryształ, to tak jakby on tam będzie i on będzie ich już tak wewnętrznie uzdrawiał, a jak będzie wyciągnięty, to to będzie tak naprawdę tak samo, więc może lepiej to tak zachować, żeby ludzie do końca nie wiedzieli, jak on wygląda, tylko żeby go sobie wyobrażali.
Czyli każdy może sobie sam wyobrazić jego postać, jego siłę i moc. A teraz, słuchajcie, przejdę, chociaż ja jestem polonistką, jestem pedagogiem z wykształcenia, ale pozwolę sobie powiedzieć o zjawisku fizycznym, o którym się dzisiaj mówi, że o fizyce kwantowej. Każda myśl, każde słowo to energia, tak? W momencie, kiedy wypowiadamy pozytywne słowa albo mamy pozytywne myślenie, to co się dzieje? Wysyłamy tak zwaną pozytywną energię, która może pomóc nam, tak? Do realizacji naszych marzeń, ale może pomóc też tym, którzy tej energii potrzebują. Bo czasami poznajemy takich ludzi, wspaniałych, cudownych ludzi i wiemy, że są wspaniali, ale są na tak zwanym życiowym zakręcie. Gdzieś coś im ktoś nogę podłożył, tak? Czy od dzisiejszego dnia, ja myślę, że wy tutaj jesteście bardzo pozytywni, ale od dzisiejszego dnia, znając siłę kryształu, znając moc miejsca, w którym mieszkacie i wasze dobre serducha, bo jesteście bardzo pozytywni i chcecie dobrze, możemy tak nastawić się, że będziemy czarować ludzi. Będziemy ich dotykać dobrym słowem, tak? Dobrym uczynkiem i będziemy ich zarażać jak wirusem. Możemy stworzyć wirusa dobroci, jak myślicie?
Tak. Myślę, że tak, szczególnie jak zbliża się okres świąteczny, żeby było bardzo świątecznie, mile i pogodnie, to tym bardziej trzeba tak robić.
Super. Słuchajcie, wiecie o tym, że za chwilę będzie Mikołaj, prawda? I na pewno znacie i wy, widzowie, i my w studio znamy takie osoby, które tej pomocy potrzebują. Tej siły, tego wzmocnienia. Jeden potrzebuje słowa, inny potrzebuje dobrej paczki, ktoś inny potrzebuje fajnej kurtki. Pomyślmy wtedy o tym. To jest ten czas, że możemy coś od siebie dać dla drugiej osoby. I powiedzcie, kochani, jeszcze, co chcielibyście w podsumowaniu, może w opisie powiedzieć, ponieważ Bardzo się cieszę, że jesteście ze mną. Byliśmy już w Radio Wrocław, nagraliśmy tutaj to na żywo. Na mojej stronie, która właśnie jest przedstawiona, ta audycja radiowa też jest nagrana. Część z Was, nie wszyscy byliście, tak? Bo tylko Patrycja była razem z Wiktorem.
A nie, Julka też była.
Tak. A Jula też byłaś, przepraszam, okej. Dzisiaj z nami miał być jeszcze Teodor, fantastyczny chłopak, ale urodziło mu się rodzeństwo, czwarte już z kolei chyba, tak? Więc trzymamy kciuki.
Trzecie. Trzecie.
Trzecie, okej, on jest czwarty. Trzymamy kciuki, żeby było wszystko dobrze i żeby za tydzień, czy w następnej audycji Teodor był razem z nami.
Jak nas ogląda, to go bardzo, bardzo serdecznie
Tak.
Pozdrawiamy.
pozdrawiamy. No.
W ogóle pozdrawiamy, słuchajcie, pozdrówmy wszystkich mieszkańców naszej gminy Sobótki, pozdrówmy bardzo serdecznie.
<laughs>
Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Pozdrawiamy wszystkich widzów na terenie Polski oraz za granicami. Przyjeżdżajcie do Sobótki. Ja w Sobótce już mieszkam 20 lat. Mam biuro w samym rynku w Sobótce, gdzie możemy porozmawiać o moich bajkach, gdzie z miłą chęcią napiszę Wam dedykację pełną ciepła i pozytywnego przesłania. No i oczywiście serdecznie Was zapraszam do następnej bajki. Okładkę Wam pokażę, tak, to jest, i będziemy przerabiać Serca ulatują anioły. Będziemy zastanawiać się właśnie nad tym, co dzisiaj poruszyliśmy, co Julia powiedziała, o tych dobrych ludziach. Jak ich rozpoznawać, jak ich zarażać, jak ich przyciągać, jak ich modyfikować, <laughs> klonować, może i tak, co? Wirusować i tak dalej. Bardzo proszę, powiedzcie jeszcze coś od siebie na koniec, tak?
Masz, mów.
Zuzia.
Ja chciałam powiedzieć, że ogólnie książka, bajka bardzo mi się spodobała. Przypadła mi do gustu, no i tyle od siebie <laughs> chciałam powiedzieć.
Patrycja?
<laughs> Myślę, że Zuzia już to prawie wszystko powiedziała.
Powiedziała.
Ja chciałam tylko dodać, że ta bajka jest godna polecenia, jak i dla takich mini dzieci, jak i dla takich bardzo dużych i dorosłych, nawet dla takich osób już takich starszych, tam, nie wiem, 80 lat, no wiadomo, już tacy dorośli, żeby też tak jakby psychicznie się zmotywowali, no i żeby żyli szczęśliwie.
No, super powiedziałaś. Dziękuję, Patrycja. Kasiu, ty? Jakieś słowo na podsumowanie?
No, mi się najbardziej spodobało w książce ten kryształ. No, to jest według mnie ta główna postać, rzecz.
Główny bohater, chociaż jest nieożywiony.
No, bohater, tak. Tak, i właśnie
A my go ożywiamy, nadając mu cechy jakie? Ludzkie.
ludzkie.
O, ja wiem jeszcze.
Siły, dobra, mądrości. Tak?
Chciałam powiedzieć jeszcze, że jak pani dawała do szkół wiersze i mieliśmy rysować, kiedy przeczytałam te wiersze, to ten wiersz dodał mi mnóstwo energii i narysowałam z całego serca.
I wisi.
Przepiękne anioły, Kasiu, które są też między innymi w moim tomiku poezji i mam nadzieję, że będę też miała przyjemność i dla wielu widzów o północy podzielić się właśnie swoją poezją. Patrycjo?
No bo my to tak mówimy o tej treści, a to też mnie zauroczyły te piękne rysunki, które są w tej książce, bo myślę, że ten temat też trzeba poruszyć, bo pani Marzeny tutaj treść jest ważna, ale gdyby nie było tych rysunków, to nie byłoby tak jakby tych wszystkich emocji.
Właśnie.
Tak.
Wspaniale. Bo słuchajcie, pomysł zrodził się w mojej głowie, ale pomyślałam sobie, że nie zrobię tego bez dzieci, bez młodzieży. Napisałam bajkę. Ta bajka została przeczytana w wielu, wielu klasach. Później cały mój salon był obłożony rysunkami. Moi znajomi oraz rodzina przez kilka dni chodzili i wybierali palcem, każdy pokazywał, który im się podoba rysunek. Później z tych wybranych rysunków jeszcze ja wkładałam swój czas po to, żeby wybrać te, które mnie absolutnie zafascynowały. I tak powstały właśnie rysunki, które zresztą mam nadzieję, że w tle Państwo widzicie, stały się fantastycznym nie uzupełnieniem, ale równowagą treści i rysunku. Tak jak powiedziałaś, Patrycja, bez tych rysunków fajna by była treść, ale byłoby smutno. One pokazują jak gdyby piękno odbioru tej naszej młodzieży, tych naszych dzieci Ślęży, ale zarazem cudowne skrzydła aniele, cudowną siłę magiczną góry, rysunek, gdzie anioł obejmuje całą ziemię swoimi skrzydłami, jest po prostu przepiękny. To jest taki pozytywny bardzo symbol, wielka siła i moc. I taki właśnie było, taki był mój cel i takie było moje założenie. Żyjemy w dziwnych czasach. W dziwnych bardzo. Rok temu, kiedy powstawała ta moja pierwsza bajka, byłam pełna lęku i momentami nawet frustracji tego, co się dzieje w tym naszym XXI wieku. To był główny powód, dlaczego tą bajkę napisałam. Żeby poczuć się silniej, żeby poczuć się mocniej, żeby się nie bać, ale żeby też tą swoją siłę przekazać tym, którzy podobnie czują się jak ja. Więc tak naprawdę ona została napisana dla siły i mocy każdego z nas. Bo czymże jest cała nasza ziemia i czymże są drzewa, kamienie, to wszystko dla jednych nie żyje, ale tak naprawdę to ma energię. Przecież my już dzisiaj wiemy, że kamienie emanują energią. Są na ten temat różnego rodzaju książki, są dowodzenia. Jedne świecą, drugie są na to, czy są terapie, gdzie obkłada się ludzi kamieniami i ci ludzie zdrowieją, tak? Więc w kamieniach jest jakaś moc. Ale najważniejsza moc musi być w naszym myśleniu, w naszym pojmowaniu świata i naszym spojrzeniu na problem i umiejętności jego rozwiązania. Jeśli przestaniemy się bać, pozbędziemy się swoich lęków, Będziemy przekonani o tym, jak wiele sami możemy zrobić z sobą, jak wiele możemy też pomóc innym, to będziemy silni. A jak będziemy silni, to mniej rzeczy będzie nas przerażać. A jak będzie nas mniej rzeczy przerażać, to świat dla nas będzie piękniejszy. I właśnie o to chodzi, żeby bajki przybliżały nas do piękniejszego świata. Jeśli udało mi się to osiągnąć, udało,
Udało się.
Tak.
to jestem szczęśliwa. Takie było założenie. I zapraszam Was serdecznie na następne spotkanie, gdzie będziemy czytać bajkę Z serca ulatują anioły i będziemy mówić, jak rozpoznawać dobrych ludzi. A jeśli nie ma ideałów, pamiętajcie, nie ma ideałów. Każdy z nas ma jakąś czarną plamę, czarną dziurę i mimo tego, że chcemy być okej, wpadamy czasami, bo jesteśmy tylko ludźmi i mamy prawo przecież grzeszyć. <laughs> Ale ważne jest, żebyśmy byli świadomi tego, co robimy, żebyśmy podejmowali decyzje i nasze działania świadomie. Wtedy będzie to służyło nam i wszystkim tym, którzy będą obok nas. Bardzo proszę, Patrycja.
Ludziom, osobom, która spodobała się ta książka i jej treść, to zachęcam do jej kupienia. Szczegóły pani Marzena wam powie ceny tak w przybliżonym, zaokrągloną i gdzie można ją kupić. No.
Pati, dziękuję Ci, kochana. Słuchajcie, nie wiedziałam. Mam menadżera. Pati, jesteś wielka.
Ja też chciałam coś powiedzieć.
Kasiu, bardzo proszę.
Ja chciałam powiedzieć na temat rysunków, bo są książki w różnych księgarniach, tylko same słowa są napisane. No i jak kupujemy taką książkę, nie ma żadnych rysunków, to tak czytamy część i nam się rozwala czasami ta nasza wyobraźnia. Więc według mnie w każdej książce powinien być rysunek, chociaż jeden, dwa, bo te rysunki pobudzają naszą wyobraźnię.
Dokładnie.
Jest nam lepiej.
Rozświetlają i pobudzają naszą wyobraźnię. Pięknie powiedziałaś. Ja, co prawda Państwo widzicie tutaj, bo za naszymi plecami są przedstawiane rysunki z Kryształowego Skarbu, ale ja Wam pokażę rysunek jeden z książki, którą będziemy, z bajki, którą będziemy przerabiać w następnym spotkaniu. Zobaczcie, jaki cudowny aniołek wlatujący z serduszka z otworkiem. No i to narysował naprawdę nieduży, mały człowieczek. Więc zobaczcie, jakie piękne potrafią być prace dzieci. Myślę, że dzisiaj podziękujemy. Podziękujemy panu Januszowi Zagórskiemu, podziękujemy serdecznie panu Bogusiowi, który siedzi za konsolą i proszę, kamerą, tak, nas tutaj kameruje i dzięki niemu jesteśmy dzisiaj na YouTubie.
Kamerą. Kamerą.
Serdecznie dziękujemy, zapraszamy. Czekam na Wasze zapytania, czekam na Wasze rysunki. Zapraszam Was do siebie, do biura w Sobótce. Wszyscy mnie znają, wystarczy, że powiecie, chcemy się spotkać z panią Marzeną Tomaszczak. Każdy Wam pokaże drogę, gdzie ja jestem. Czekam na Was. Czekam też na podpowiedzi, czekam może na jakieś nowe, fajne tematy, które według Was powinny być opisane w bajce, żeby przybliżyły nam ten fantastyczny świat, który jest wokół nas i oczywiście dodały nam siły i mocy, mądrości, wielkości, bo takie jest moje i tej młodzieży, która dzisiaj ze mną tutaj w studiu jest, założenia. Bardzo dziękujemy. Dobranoc.
Komentujcie.
Dobranoc.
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 <laughs> Dziękujemy.
Dobranoc.